Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Territorial.io. Dzisiaj gramy sobie na mapie Swamp. Będzie to gra drużynowa, tym razem dwadzieścia sześć osób w lobby się znajduje, a my jesteśmy w drużynie czerwonej. Znajdujemy się tutaj na południu i zobaczymy, jak nam tutaj dzisiaj pójdzie. Lecimy sobie pod szyldem P L. Na chwilę obecną, no tutaj Gabako daje radę, daje radę. Jeśli chodzi o nasze otoczenie, wydaje mi się, że raczej z niebieskim najlepiej jest mieć sojusz, a atakować po prostu różowych. Tego będziemy musieli sobie wybić, bo on jest w środku tutaj między czterema naszymi graczami, właściwie pięcioma, jeśli Hitlera też liczyć. Więc będzie do zneutralizowania jak najszybciej po prostu. Jak tylko będziemy mogli, to trzeba go tutaj wykończyć kompletnie. Lecimy sobie na północ. Tam na południu mamy tylko naszych, więc stamtąd terenów nie musimy brać, bo i tak przejmą je nasi teammateci. I lecimy sobie w górkę. Ładnie, tutaj, tutaj wszystko elegancko sobie czyścimy. W miarę możliwości. Lecimy sobie jeszcze bardziej na północ, bo musimy mieć tutaj jakieś wyjście. Ty chcesz sojusz, kolego mój sympatyczny? Chyba nie chcę. I tutaj sobie podobijamy te boty, bo już w zasadzie nie mamy gdzie wyjść. Tutaj możemy popłynąć. Tutaj wydaje mi się, że może też byśmy gdzieś mogli popłynąć, czy nie za bardzo? Nie wiem, chyba nie. Nie mam pojęcia. A z kolei tak, ty jesteś za duży, więc możemy cię delikatnie tutaj zepchnąć. Dokładnie. To sobie poczekamy delikatnie, bo mamy mało jednostek, bardzo dużo terenu. Dobra, dobijemy sobie ciebie w takim razie, jak już się prosisz po prostu. Ten różowy mógłby tu na południe iść. Nie wiem czemu, nie wiem czemu nie idzie. I tą łódeczką z kolei popłyniemy sobie bardziej. O, ten atakuje. Aj, co ty robisz, człowieku? Ja powinienem jego atakować. Nie, no nie! Ty, ty nie, ty nie. Boże, co za człowiek. Tego atakuj. Tego atakuj. On źle czyni. No, patrzcie, i atakuje tego łoś, niepotrzebnie zupełnie, i później mi odetnie wszystko, nie? Moja łódka tam płynie fajnie. Więc sobie płynie elegancko.
Gdzie jest? Tu jest. Hmm. No to coś w ten deseń. Tutaj możemy płynąć na południe, bo mamy bota do przejęcia. Tutaj przejmiemy tutaj jeszcze delikatnie ten teren. Ty atakuj tego, ty i ty atakujcie tego gigna. To jest nasz idealny cel. Możemy trochę go zaatakować. Bo mamy więcej jednostek od niego, mniej terenu, więc musimy go dogonić. Jeszcze troszeczkę możemy go zaatakować. Mnie wybrał na cel, ok. To niech sobie wybiera, mi to tam ryba. A tutaj różowy jest bardzo duży, naprawdę niesamowicie duży jest, więc poczekamy sobie delikatnie chociaż na moment do ataku. Tutaj nasza łódeczka elegancko przypłynęła, więc sympatycznie. Tutaj sobie tego zaatakujemy, bo on praktycznie tutaj jednostek nie ma. No, atakuj, atakuj, Litwo, nie ma problemu. Nie to tam ryba teraz. Mam nadzieję, że ten mnie nie odetnie, nie odciął mnie bardzo dobrze. Mega się cieszymy z tego powodu. I tutaj różowy leci, ta? No dobra, no to jak różowy leci, no to ja będę musiał tutaj popłynąć sobie tu i ówdzie. Ładnie przejęty teren. Możemy teraz atakować tego. Dokładnie. Tutaj sobie jeszcze łódeczkę zrobimy, żeby mieć podejście. I możemy sobie atakować ładnie. Co to jest? Ten atakuje bardzo mocno. E, dobra, wyślijmy sobie taką łódeczkę z pięciuset tysięcy tutaj. E, zaatakujmy to. Nie, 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 nie będziesz mi tutaj takich rzeczy niedobrych robił, mój przyjacielu. E, nie wiem, kto ten jest. To jest Gabako. To jest ten. Boże, on nie ma w ogóle... Ja pierdzielę, po co on tak atakuje? Po co tak atakujesz, człowieku? Nie masz w ogóle jednostek. Ty się, człowieku, broń. Broń się. Atak zły. Nie, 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 kolego, nie, nie. Możesz próbować, ale nie. Nie, nie, nie. Nie dam ci. I tutaj sobie popłyniemy jeszcze po ten kawałeczek. Teraz sobie trochę odpoczniemy i znowu atakujemy. Ty tego, ty tego. Lecimy sobie dalej. Dokładnie. Tu sobie wyślemy jeszcze łódeczkę. Tak jest. I atakujemy. Póki mamy czerwony interest rate, po prostu atakujemy. Niczym się nie przejmujemy.
Ładnie. Tutaj możemy wysłać łódeczkę. Możemy, no to wysyłamy oczywiście. Nie, nie, nie. To atakuj. Okej, to było trochę mocniejszy, mocniejszy atak delikatnie był. No to my też troszeczkę mocniej zaatakujemy tutaj oczywiście. Jeszcze mocniej zaatakujemy w takim razie. Nie wiem, czemu jest tutaj full send. No, uuu, full send, no tutaj dwieście jedenaście. O, no to teraz już mamy piękną sprawę wyjaśnioną. Nie sądzę, żeby ktoś mógł tutaj nas zatrzymać. Lecimy sobie, zbijamy tutaj po kolei boty naturalnie. Ślicznie. Tak jest. Tutaj możemy to przejąć. Oczywiście koledzy powychodzili, bo za dużo tutaj szans już im nie zostało. No, tutaj jeszcze do przejęcia, dokładnie. Mamy kilka milionów właściwie wolnych jednostek, więc możemy tutaj wysłać w zasadzie wszystko na, dwa, na dwieście jedenaście. I powinniśmy go sobie elegancko przejąć. I tutaj zaklaszczemy wszystkim, pogratulujemy oczywiście. Ty mógłbyś wykończyć to, proszę cię bardzo, czy, czy, czy nie do końca. I oczywiście serducho na koniec, piękna drużynowa gra. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, zachęcam do subskrybowania, lajkowania i oczywiście widzimy się już wkrótce w kolejnym. Trzymajcie się, hej!